Czołem, witam was bardzo serdecznie z tej strony Galzag i zapraszam na kolejny odcinek kampanii w Warhammerze trzy. Gramy Akorakiem Krukiem nadal, aczkolwiek zła wiadomość dla was i dla mnie w zasadzie też, że zastanawiam się nad powolnym jakby zakończeniem tej kampanii. Ze względu na fakt, że troszeczkę wyczerpują nam się aktywności, jakie możemy tu czynić. Po pierwsze, z tego co mi wiadomo, nie jestem w stanie zerwać wasalizacji jakby, jakby z Archaonem. W sensie nie jestem w stanie przestać być jego wasalem. Jest to trochę słaba mechanika, szczerze powiedziawszy, ale no w zasadzie innego wyjścia chyba tutaj nie ma. W sensie no muszę być jego wasalem. Już kilka wojen, ze dwie, trzy wojny wypowiedział, ja do nich nie dołączyłem i nic się z tego powodu nie stało. Teraz nawet kradnę mu technologię <laughs> jednym z bohaterów. Zacząłem męczyć go tutaj właśnie w jednym z jego miast, w Karak Vlak, ale no kompletnie zero jakiejś reakcji. No ja sam nie jestem w stanie go zaatakować, nie jestem w stanie wypowiedzieć tej wasalizacji, nie jestem w stanie wypowiedzieć wojny, no co jest oczywiście słabe, jakby, no słabe rozwiązanie. Znaczy rozumiem, o co chodzi, to jest frakcja, która jest, wiecie, ona nie jest grywalna bazowo, ona została odblokowana dzięki temu modowi Faction Unlocker, więc w pewnym sensie jest to zrozumiałe. Skrypt zapisał tak, że ta frakcja ma być wasalem Archaona i tyle. <clears throat> I to jest, no, no tak jak mówię, to jest zrozumiałe. Druga sprawa to to, że tutaj są zbugowane te polowania na potwory. Zrobiliśmy te olbrzymie, znaczy te, te pożeracze dusz Salzenmund, ubiliśmy ich, ale nadal pokazujemy, że ten quest jest w toku, no i z tego względu nie jesteśmy, zacząć, nie jesteśmy w stanie zacząć żadnego innego, więc nie jesteśmy w stanie upolować żadnego z innych potworów. Więc no kolejna aktywność tutaj nie wchodzi nam w ogóle w grę, czyli zdrada wobec Archaona nie wchodzi w grę, polowania na potwory nie wchodzą w grę, więc jedyne co możemy robić, to ekspandować razem z Archaonem. Wydaje mi się to troszeczkę nudne, szczerze powiedziawszy, już szczególnie na tym etapie, gdzie no widzicie, tutaj wszystko należy do chaosu, tutaj wszystko należy do chaosu, jakieś wiecie, <clears throat> no, Nurgle tutaj są, Nurgle, Nurgle praktycznie całe imperium w tym momencie zajął, no widzicie sami. Dotąd się rozciągają terytoria norski, więc no teraz toczymy wojnę z wampirami, no i po wampirach będą, przyjdzie czas na to niebieskie, chyba nie wiem w ogóle co to jest, szczerze mówiąc. To są gobliny i orkowie. Jeszcze krasnoludy tu po drodze będą. Wybaczcie, jestem nadal troszeczkę przeziębiony. Więc to, to już będzie takie troszeczkę mechaniczne farmienie, farmienie, nawet nie farmienie, nie wiem jak to nazwać, po prostu mechaniczne zajmowanie kolejnych osad i troszeczkę traci to w mojej opinii klimat. No na początku było fajnie, bo była właśnie nadzieja na wyzwolenie się, że zajmiemy to, powymieniamy te osady, coś tam, a teraz to już będzie takie mechaniczne zajmowanie kolejnych osad razem z chaosem, więc powiem szczerze, że kompletnie mi do mnie to nie przemawia. No i to jest niestety problem Warhammera, widzę, że nadal Aczkolwiek zwracam uwagę na fakt, że to jest frakcja odblokowana. Jeżeli gramy jakimiś podstawowymi frakcjami, które mają więcej frakcyjnych mechanik i tak dalej, i tak dalej, to może jest inaczej, ale no często się zdarzało nawet w dwójce Warhammerze, pomijając te wszystkie głupie oskryptowania, które, na które się nieraz natykałem. Tutaj tego nie było, szczerze mówiąc, nie było czegoś takiego, żeby armia nieprzyjaciela goniła mnie przez całą mapę tylko dlatego, że jestem graczem. Nie było czegoś takiego, że zbuntowana, czy tam jakaś armia atakowała mnie, mimo że miała dużo więcej, bardziej klimatycznych celów, że tak powiem, dookoła. Więc no powiem szczerze, to tak jakby zniknęło, nie wiem dlaczego, a może to po prostu przypadek. No ale wiele tych wkurzających mechanik, mechanik no nie pojawiło się przynajmniej w tej kampanii. No ale właśnie dochodzimy do pewnego momentu, mamy sto trzydziestą piątą turę, gdzie to po prostu zaczyna się robić troszeczkę nudne, gdzie to wszystko zamienia się w takie mechaniczne zajmowanie. No ten, to, to jest, patrzcie, to jest jeszcze, żeby to miało, żeby ten układ sił, że tak powiem, miał jakiś taki, troszeczkę było tutaj więcej ładu i składu, że tak powiem, nie? Że no powiedzmy, tutaj jest Nurgle, tutaj sobie zajął Archaon jakieś ziemię, tutaj jest ktoś tam. A to wszystko jest tak totalnie pomieszane, że każdy ma skrawek czegoś tam gdzieś tam, nie? No i ja tutaj generalnie miałem swoje państwo, teraz zająłem tutaj jak, jakąś część, teraz na wampiry pójdziemy, tutaj się może uda coś zająć i będę miał w miarę takie całościowe państwo. No a tak, Nurgle troszeczkę tutaj jakieś kawałki ma, tutaj coś też ma chyba Nurgle. Nie, to jest plemię gromadny. Norska się nie zjednoczyła, tutaj też jest totalny miszmasz, każdy ma jakiś inny skrawek czegoś. No jak się patrzy na tą mapę, to to jest no totalny burdel tutaj powstał. Nie wiadomo, znaczy w sensie wiadomo, kto jest z kim teoretycznie, no bo tu jest chaos, nie? To jest teoretycznie wszystko chaosu, ale no nie, nie tworzą się żadne takie konkretne państwa, wiecie, jak w innych Total Warach, że faktycznie no jest tam jakaś frakcja X, która sobie ekspanduje, zajmuje jakiś tam teren i jest tam państwo takie, takie a takie. To jest totalny miszmasz, tu jest trochę wszystkiego wszędzie. No i to, to też jest takie troszeczkę antyklimatyczne dla mnie, no bo to tu, tu jakieś norskie ziemie się powbijały między wampiry, tutaj w ogóle, w ogóle patrzcie, jakiś Talabheim jest totalnie wbity między, między terytoria należące do hrabiów y, tych wampirzych. <clears throat> Tutaj już Nurgle z kolei. O, i tu jeszcze Talabheim w ogóle. Krugenheim mamy, kurczę, wbite... Y, wbi-, nie, nie, nie Talabheim, tylko ten. Sarl Norska, to jest frakcja Sarl w ogóle. Gdzieś wbita totalnie, gdzie Norska jest w ogóle gdzieś w tym miejscu, ale widzę, że Norska może już teraz chyba zajmować miasta, które są w głębi kontynentu, co jest na pewno jakimś tam plusem w porównaniu do tego, co było kiedyś. No chyba że Wulfryk nadal nie może, tylko że te inne frakcje mogą, no to by było już głupie totalnie, ale... No tak, zaczynam trochę narzekać, ale no... Mówię, co czuję, no w tym momencie to jest już takie... No e, zajmę sobie tutaj Bechafen, no i co z tego, nie? W sensie, no, no i tutaj już dalej jest Norsk, no nie wiem, rozumiecie, mam nadzieję, o co mi chodzi. Że to już to, ten klimat tak rozmywa. Na początku jak graliśmy, to faktycznie, no tutaj było, tu, tu jest Imperium, nie? Tu tam gdzieś były, byli Orkowie, tutaj jest Półwysep Norskański, tu jest Norska, tu Archaon się pojawił, a teraz Archaon jest praktycznie wszędzie. On toczy wojnę tutaj, tu ma główną siedzibę, jego tereny są jakoś taki paseczek pociągnięty przez pół mapy. No dziko to wygląda.
Kurde, niepotrzebnie się rozgaduję, bo ten mój nos naprawdę masakra, ja nie wiem, co to mnie dopadło. Jakaś nurglowa zaraza totalna. Niby tylko katar, nie? Normalnie się dobrze czuję w sumie. Ale po prostu tak mam zawalony nos, że chyba nigdy w życiu tak nie miałem. Dobra, dobra, no nie wiem. Nie wiem i nie wiem właśnie, co robić w sumie. Ale wydaje mi się, że zakończenie tej kampanii będzie najrozsądniejszym pomysłem w tym momencie. Troszeczkę yy, zawiodłem pewnie wasze oczekiwania, bo liczyliście na więcej. Ja sam liczyłem na więcej, liczyłem na to, że będzie się dało wypowiedzieć jednak tą wasalizację Archaonowi, a tego się zrobić nie dało. Ja nawet nie wiem, kiedy zostałem zwasalizowany i to jest w zasadzie najgorsze. Bo gdybym wiedział, to może udałoby się tego uniknąć w następnej kampanii, tylko że następną na pewno będę grał czym innym w razie, w razie potrzeby. I myślę, że jakąś normalną frakcję już jednak. Choć kto wie. Ale no tak. Więc no nie wiem, chyba zaczniemy troszeczkę, powalczymy jeszcze z wampirami. No i zakończymy ostatecznie tą kampanię, bo no nie czuję już w tym momencie, jak naprawdę byłem podekscytowany grając poprzednie, poprzednie odcinki i poprzednie materiały. Nie, nie, czekajcie. Nie, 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 nie. Archaona chcemy. To teraz już kompletnie mi zaginęła jakoś ta ekscytacja, bo już przestałem czuć klimat po prostu, nie?
Before he who wields the Slayer of
Dąż do wojny przeciw... No wszystko zaznaczę w sumie chyba. O! Ej, to w sumie... Ej, to trzeba było tak robić na samym początku. Teraz to do mnie dotarło. Że nie przyłączać się do tych wojen Archaona, tylko przyłączać się później. I patrzcie, mamy osiem i sześć pozytywnych tych i ja mogę sobie osadę jakąś może zamienić nawet. No tak, no to jest troszeczkę przesadzone. Ale jakbyśmy wzięli jakąś inną, na przykład Prag? Też raczej nie pójdzie. O, ho, ho, ho! Nagenhof. I to mi są w stanie oddać. Widzicie, za sam traktat jestem w stanie wziąć to Nagenhof od nich. Tyle, że to jest, no, no to jest, wiecie, przyczółek na linii jakby frontu, więc nie dziwię się, że chcą go oddać. A monolit Gawronów? O! O kurde! To ja i Nagenhof, i monolit Gawronów byłbym w stanie. I patrzcie, jestem w stanie odzyskać monolit Gawronów w tej chwili. Tylko że to mi kompletnie nic nie da, no bo to jest... No i właśnie to jest problem. No jest to fajna mechanika. Karak Vlak kompletnie nie ma o czym mówić. A, i jedno, a, jednego i drugiego nie. No to mogę Nagenhof wziąć w sumie. Jeszcze zapłatę. Aha. Zróbmy jakoś tak, na przykład siedemset. No. Okej.
Okej. Okej. No to widzicie, to miałoby jakiś sens. Tylko żebym wcześniej wiedział, że to tak będzie działało. Nagenhof jest moje, tylko że tutaj nie ma kompletnie nic, więc ja sobie w sumie nie wiem, czy nie zaszkodziłem sam.
True savages in agreement.
Kij z tym, atakujemy Bechafen. Zobaczymy, co się wydarzy. Pyrrusowe zwycięstwo. Automat, ale nic nie stracę. Więc w zasadzie zapiszę i spróbuję zagrać z automatu chyba. Nie, rydwany stracę, ja pierdzielę. No jak to ostatni odcinek, czy, czy mi zależy? <laughs> Kurczę, chyba nie bardzo właśnie i to jest problem. A rydwany mogą się przydać, kurczę.
Yes.
No, mogę werbować kawalerię.
Dominate.
Dobra, dwudziesty dziewiąty poziom. No ulepszenia bohaterów też już są takie... Znaczy w sensie... I tak te ulepszenia tam jakoś nie są nie wiadomo jak wyszukane. No tutaj się zazwyczaj za dużo nie zastanawia człowiek. Tylko już w pewnym momencie klika cokolwiek. A przychody z łupów zdobytych po bitwie niech będą. Bo to wszystko jakąś tam funkcję spełnia, nie? Bezwład. Co mi daje czar bezwład? Obrona w zwarciu, atak w zwarciu. Mobilność. To zwiększy mu prędkość pewnie. Nie mogę tego sprawdzić. A uzupełnianie oddziałów mu damy. Dobra, i trzeba by coś dorekrutować. W Ostermark nie mam wielkiego pola do popisu. E, sławnych regimentów też za bardzo nie zwerbuję. Ale rydwany razy trzy możemy zwerbować globalnie. Jeszcze lokalnie tutaj widzę, że coś możemy dowerbować. Kawalerii nie bardzo mam ochotę werbować, bo <clears throat> wiecie co, zwerbujemy dwa oddziały. Aha, jeden. No dobra, to jeden. Oddział grasantów po prostu. Dobra, tą armię przerzucimy do Witewo.
Norsca. Enslave.
No i zobaczymy, co się wydarzy. Zobaczymy, co zrobi ta armia chaosu w sumie, bo ona jest... No. No niby w sumie, kurczę, coś się dzieje w tej kampanii jeszcze. Nie wiem sam. Ale troszeczkę jak siadłem, to faktycznie przestałem czuć ten klimat, bo... No, zresztą mówiłem dlaczego. Dobra, no i od razu straciłem to Nagenhof na rzecz tego gościa, który ma dwudziesty pierwszy poziom, ma sporo elitarnej piechoty, jakieś duże jednostki też widzę są.
Overrun the
Musimy na razie czekać, aż nam się dowerbują te rydwany. No i co? Sławne regimenty się nie uda, bo wszystko jest powerbowane. Ale to nic, coś tam wymyślimy.
Slaughter the sheep.
Tutaj idzie, ciągnie armia Bersonlingów norska.
Slaughter the sheep.
Oni, oni możliwe, że tu będą szli. No co, na razie puszczam turę, no bo musimy czekać. Okej.
Fort Jakowa. Dobra, z automatu to oddamy, bo nie ma za bardzo sensu tego, tego no, bić. Czy on to zniszczył, czy on to zajął? Bo coś mi przylagowało. A, on to z, po prostu z tego. Stegował. I się wycofał od razu. Kurde, kawał, patrzcie, on podszedł, rozwalił i wrócił do na Nagenhof. Więc chłop ma spory zasięg. Ale to nic, zaraz się za niego zabierzemy. Dobra, Fort Jakowa. Klan Richtu, fra frakcja zniszczona, niebieskie żmije. No tak, Fort Jakowa tutaj troszeczkę zrujnowany, ale to mam to w sumie gdzieś na razie.
Despoil, ravage.
Dobra, widzę, że nasz bohater tu się też ulepszył. Wahadło ma ulepszone na maksa, aura chaosu, odporność na ostrzał. Osłabienie wroga. Dyscyplina, no w sumie to... A, tylko że to nie umarli. No to dam mu... Zwiększymy uzupełnianie strat. Dobra, okej.
Chieftain of the
I ta armia powoli wyjdzie w stronę... A, już od razu dostajemy obrażenia, jak tylko wyjdziemy. Więc podejdziemy pod Witewo i tam sobie weźmiemy jeszcze jeden oddział. Później do Fort Jakowa chyba. I stąd weźmiemy sobie chyba te Fimiry. Tak, i ta nasza główna armia pomaszeruje w stronę Fort Jakowa. I tutaj już jak wyjdziemy, też będziemy dostawać obrażenia, ale stąd, dobra, tu podejdziemy, bo stąd jesteśmy w stanie od razu na Nagenhof uderzyć.
I hear you. Okay.
Dobra, Witewo jest słabe, Zawastra... A, Bechafen ja tutaj zająłem, zapomniałem. Jaki tu garnizon mamy? No, taki sobie. Dobra. Na razie puszczamy turę jeszcze raz. A, technologię? Nie, nie. Mogę naprawiać, nie chcę naprawiać. Robię technologię do walki z wampirami oczywiście, no bo cóż innego mógłbym robić. I zobaczymy, co zrobi tutaj Ruud von Carstein. O! A to co to jest w ogóle za frakcja? A nie toczymy chyba z nimi wojny, nie? No i to jakiś kolejny chaos się pojawił. Imperium w ogóle już w tym momencie nie istnieje, nie? Więc jakbyśmy chcieli się klimatycznie pobawić w zajmowanie Imperium i Bretonia, ciekaw jestem, czy istnieje. Ale nie wiem, chaos mi się wydaje strasznie potężny w tej trójce, bo w dwójce chyba nie było tak, że zajmował całym... I to jest sto, tam setna tura, gdzie Imperium już w zasadzie nie było, nie? Nie wiem w sumie, nie mam pojęcia. Okej, idą na Bechafen. Vlad von Carstein i jego kurcze kolega. Ten cały Engl Engelbert, tylko że Vlad ma same zombiaki, to jest w ogóle zabawne. Zaraz.
Dobra. Vlad ma same zombiaki, więc szczerze mówiąc kusi mnie bardzo, żeby to zaatakować. Szczególnie, że ja mam tu jeszcze drugą armię, którą też sobie mogę podciągnąć.
On the prowl. What?
Tu nadciąga Berson, Bersonlingowy, czy jakim tam. Dobra, spróbujemy Vlada zaatakować. Myślę, że jesteśmy w stanie to wygrać. Pyrrusowe zwycięstwo. Ej, no bijemy to. No, nawet jeżeli automat mi to wygra, to ja chcę powalczyć. Ja chcę stoczyć tą bitwę. Żeby chociaż troszeczkę było tej walki z wampirami. No, jednak wiecie, jak zacząłem grać w sumie, to coś tam się dzieje. Znaczy, no w sensie mamy wojnę, nie? Ale wydaje mi się, że znowu jak siądę do kolejnego odcinka, to znowu poczuję ten niezbyt przy-, to niezbyt przyjemne uczucie mechanicznego zajmowania kolejnych osad, yy, które... No nie, no, tak jak mówię, niezbyt przyjemne uczucie. Bo no to faktycznie, no ale wampiry rozwalić to już będzie jakieś osiągnięcie. Zobaczymy, jak tutaj sobie Wladek poradzi. Dobra, lecimy.
That's what the masters bid!
Oni się mogą cofać i chyba faktycznie się będą cofali. Mamy dużo rydwanów, trzeba to będzie na pewno wykorzystać. O, już coś rzucił na mnie, sukinsyn. Stado zagłady, ulepszone, o kurde. Dobra, tak czy siak. A, tu złowieszcze wilki, oj. Tam zaraz przyjdzie wsparcie, nasze też w zasadzie przyjdzie. Dobra, rzucamy od razu mamuta na środek. Spróbujmy wbić się tymi rydwanami tutaj.
For chaos! Yes, chieftain!
Już coś czuję, że na razie nie, że to trzeba się wstrzymać.
Chaos Marauders! Yes!
Dobra, atakujmy. To są same zombiaki, kurde. Dobra, wilcze skóry, tutaj. Rydwany, dobra, już przy, przybyło wsparcie, trzeba uważać. Ej, ty. Bij tu. Ej, e, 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 ty nie! Chłopie! Twoje wahadło jest cholernie istotne. Dobra, rzućmy je od razu. Dobra. Tam kolejny smok. Ten w ogóle już zrautowany jest, ja pierdzielę. Co tu takiego wbiło, że on się zrautował od razu? To zombiaki zwykłe chyba są. Dobra, oszczepy.
Time!
Oszczepy niech biją w tego. Dobra, tu wszystko pozaorywane. Co z tymi rydwanami? Dobra, wjechały, niech wyjeżdżają. Dobra, teraz oszczepy przełączmy na tego sukinsyna. Fimry niech lecą na Vlada. Zabijmy Vargulfa. Tam jest duży blob. Tam wahadełko by siadło, dobra. Cała ta armia na piątkę. Ej, no te wilcze skóry no coś robią tu czy nie? Skrzydlaty maszkaron do zabicia.
No tu wszystko po niby porobione.
Chaos Marauders! All will be despoiled!
Dobra, strzelacie wy w tego sukinsyna, czy co? W tego sukinsyna, nie? Dobra, czwóreczki, panowie. Zaorajcie te psy.
Chaos Marauders! Quick!
Weźmy oddział piechoty. Dużego sukinsyna, niech wraca.
Yes!
No dobra. O, szybko przyjechali.
Leader of savages! Onwards! Give me blood!
Dobra. Nie najgorzej to wygląda, nie najgorzej. Odpaliłem moją arłę. A! <laughs> Arłę, o kurde. Dobra, on pada martwy. Dobra, to świetnie. Rzuć się na Vlada, mój ty duży mumakilu. Okej, te chłopaki. Tutaj, na, na tych czarnych rycerzy. Zaraz rydwany nam gdzieś przerzucimy. Tam są jeszcze, kurczę, czarni rycerze i tego się boję. Oni jak dopadną rydwany, nie będzie czego zbierać. Ale nie, no ta bitwa jest już wygrana raczej. Vlada już tylko domęczymy.
Where's the enemy? Charge them! Chaos Marauders!
Dobra, niech rydwany polecą tam. Yy, odpalmy aurę.
They will
Czy arłę, jak to mi się powiedziało. Jeden oddział niech sobie cofnie tutaj. No i wjeżdżajcie już tam, chłopaki. Już możecie wjeżdżać. Dobra.
kill the summoners!
Czarni rycerze się sypią. Dobra, rydwany wjeżdżają.
What do you bid?
Squeeze my chaos!
Dobra. Zaraz tam pójdzie jakieś wahadło jeszcze. Chociaż ta ich armia się troszeczkę podzieliła z tego, co widzę. O, ten Guletor Murokrusz, kurczę, tu się pojawił. On niech tak nie szaleje. O, zrautowały mi się pieski. Straszne. Dobra, użyjemy mikstury leczenia. Widzę, że Vlad klepie mi, kurde, tego. Tu jakiś oddział zombiaków w ogóle. Berserkerów tam wrzućmy jeszcze do walki. Oni się tam mega przydadzą. Dobra, wahadło gdzieś tutaj puścimy? A można tak opuścić w sumie. Zobaczymy. Sobie troszkę zadam obrażeń. Ale im chyba jednak więcej. Dobra.
I na grobową straż na plery. Aj, to wahadło za wcześnie. Teraz będzie dobry moment, ale to nic, jeszcze gurzy. Patrzcie na Vlada von Carsteina, on w ogóle H P nie traci, no. Bije się z tym mamutem i on mi więcej zadaje obrażeń, kurde, niż ja jemu. Dobra, dawajcie tam piechoty więcej w ogóle. Wszystko niech się na niego rzuci już w tym momencie. Dobra, tu w grobową straż wjechaliśmy. Cofnijmy teraz tutaj, wiedźmy. Oj, to jest dobry moment na wahadło. To jest mega dobry moment na wahadło. Ale kurczę, zużyłem. Dobra. A, nie mogę ulepszyć, kurczę. Dobra, nieulepszone niech leci. A, oni się już rozpadli. Ja pierdzielę! Jaki timing w ogóle. No już wygrana gra, dobra, czyli Vlad też zginie chyba. No, to było proste. To było mega proste. A patrzcie, jak duży mieliśmy problem ze skawenami tymi elitarnymi, jak łatwo nam idzie zabijanie wampirów. No to ładny zarobek. Mogę jeszcze sobie... Nie, wezmę doświadczenie. O, pancerz jeszcze jakiś udało mi się zagrabić. Od, e, odblokowano osiągnięcie szczyt szlachectwa. O, ciekawe. Aha. Pancerz gracza? What the fuck? <laughs> O, miażdżyciel dusz. Legion wykuty w lodzie nam się odblokował. Ja pierdzielę. Rydwan dostał. No to ładne tutaj przyszły bonusy. Dobra, Vlad von Carstein chyba do piachu pójdzie. A, nie dogonię go. Mhm.
Chieftain of the tribe.
Znaczy on z buta nam teraz zwieje. Sukinsyn.
Your will.
Hmm. I co to mu kurde ulepszać? Koszt werbunku nie. Rozwój. Wszystkie te mamuty woju... A, mentor jeszcze mamy. No to doświadczenie, no. Ja wiem. O, damy to. Oj, ten prawie zginął. Ale tak, jego też ulepszymy. Yy, aura chaosu, odporność na ostrzał, atak w zwarciu. A, odporność na ostrzał. Tylko że z wampirami, po co mu odporność na ostrzał, nie? Uzupełnianie oddziałów niech będzie. O, on jeszcze jeden poziom. Hmm. Dobra, mobilność. Murokrusz też awansował chłop.
Northman come.
Co on tutaj ma poulepszane? Pokusa węża już jest zrobiona. Rydwan chaosu jest. Przychody z łupów. Niech będzie.
Did you say something?
Przyszło mi do głowy, tylko nie jestem pewien, czy ja nie mylę przypadkiem, w sensie, czy tu da się coś takiego zrobić. Czy ja jestem w stanie wczytać teraz grę z perspektywy innej frakcji? Na pewno gra, da się tak zrobić w grach Paradoksu, ale wydaje mi się, że jednak nie da się tak zrobić w Warhammerze. Choć przypominam sobie, że kiedyś coś takiego zrobiłem, że gra, grałem jakimiś orkami, dzikusami i później przegrałem bodajże z Wurzagiem i grałem z perspektywy Wurzaga. Czy czekajcie, czy ja nie zacząłem po prostu kolejnej kampanii Wurzagiem? I po prostu to tak jakby była kontynuacja. No, mogło tak być. Chyba się jednak... Bo jakby się dało, to ja bym się normalnie załadował Archaonem. No i oczywiście wypowiedziałbym sobie wojnę, w sensie mojej frakcji. Później załadowałbym się moją frakcją, już byśmy mieli problem wasalizacji rozwiązany. No tylko, że Archaon wtedy by nas bił, <laughs> więc to nie byłoby za dobre. W tej chwili, w sensie. Ale byłoby rozwiązanie zerwania tej wasalizacji. Byłaby taka opcja. Więc, no, byłoby fajnie, ale wydaje mi się, że jednak się nie da tak zrobić, żeby wczytać grę. To, to w grach Paradoksu tak jest, że... Zasadzka od, odkryta? Ej, czy oni są wrogami naszymi? Co to w ogóle jest za frakcja? Legion Chaosu, Demony Chaosu. Ale oni są wrogami do nas? Nie wiem. No nie, oni są na... nie są moimi wrogami. Dobra, no Vlad von Carstein się wycofał już w tym momencie, ma full armię, więc no ja chyba nie jestem w stanie go ścigać, ale co mogę zrobić, to mogę zająć sobie to Nagenhof znowu.
Overrun the world.
Tylko nie wiem, czy chcę. No i to jest ten problem.
To the
Ale chyba chcę jednak.
I submit. Wipe them out.
Okupacja. Aha, bo to w ogóle nie jest ruszone.
Decamping.
Dobra. No to sobie przejdziemy tutaj Akkorakiem. No i Nagenhof jednak naprawimy.
Enslave the souls.
Dobra, Fort Jakowa kij też naprawię. A, mam czternaście tysięcy, bo sporo zarobiliśmy na tym interesie. Dobra, o, trzeba kończyć dzisiejszy odcinek. Więc w sumie zakończymy, chociaż zobaczymy jeszcze, co zrobi, kurczę, Vlad von Carstein. I w sumie ta walka z wampirami nawet mi się podoba, nawet mi się to podoba. Więc jednak chyba pociągniemy tą kampanię jeszcze parę odcinków więcej i spróbujemy pokonać przynajmniej von, von Carsteinów, albo jakoś ich mocno pogrążyć. I wtedy tym optymistycznym akcentem zakończymy odcinek, znaczy w sensie całą kampanię, tak mi się wydaje. Bo chyba jeżeli opcji odwasalizowania się nie ma, a nawet gdyby była, szczerze mówiąc, to nie wiem, czy bym chciał kontynuować, bo już tutaj się taki totalny miszmasz zrobił. Jesteśmy w środku imperium, a to jest już, wiecie, pustkowia chaosu to już są w tym momencie. Więc no, no nie, nie czuję już tego klimatu, co wcześniej. Bo jednak wcześniej, o, zająłem Kislev, kurde, mam Kislev, nie? Bo Kislev to był Kislev. A, a tutaj, jak wiecie, w Reiklandzie już siedzi Nurgle, no to no mogę sobie zająć stolicę, stolicę Imperium, no i to z tego, jak to jest w sumie już Nurgle, nie? Już nie czuć tego klimaciku.
Co się dzieje? O, oni idą dalej.
Slaughter the sheep.
Tu jest Vlad teraz. Do Essen się prze... Mordheim tu jest w ogóle. Ja pierdzielę, nie wiedziałem, że Mordheim leżało w tym miejscu. Bardzo blisko Essen. Essen to... Essen, ja pamiętam ze starych moich kampanii, jak grałem Ostermarkiem. Też na, na tym odblokowanym modzie. I to też była mega fajna w sumie kampania, tylko że w pewnym momencie się zaczęło robić nudno, bo atakowali nas z każdej strony i nie byłem w stanie nic z tym zrobić.
Slaughter the sheep.
Yy, dobra, no czekajcie, wiecie co, ja się tutaj cofnę.
Moving out.
A, tylko że ja nie jestem w stanie... A. Muszę trochę rany, bo tutaj jest, kurczę, to terytorium jest y, spaczone i dlatego my tu dostajemy cały czas obrażenia, jak jesteśmy poza miastami.
Marauders all.
Bechafen w ogóle ma niezadowolenie spore. Dobra, no nic, kończymy dzisiejszy odcinek, widzimy się w następnym. E, do zobaczenia, czołem!